Witam Was, moi drodzy, bardzo cieplutko w grze Space Architect, pełna wersja. Słuchajcie, gra już jak widać to jest projekt jednoosobowy, w fazie rozwoju od 5 lat. No proszę. Więc cóż, zagrajmy, zobaczmy, czy to jest coś fajnego, coś ciekawego, czy może takie sobie. Black Orb. No weź pożyczkę. Co? Ja nie chcę pożyczki. Oferta jednorazowa. Ja chyba to muszę wziąć, bo nie mogę nic innego kliknąć. No dobra. Podróż do sektora. Jakiś achievement. Przelew przychodzący, dług osobisty spłacony, bilet poza ziemią zarezerwowany, rzeczy spakowane, dotarłeś do pozaziemskiego portu kosmicznego, potwierdziłeś odbiór sektora, odebrałeś statek Proto MK-28, zebrałeś zapasy na podróż, spotkałeś przyjaciela, który dołączył do twojej załogi, ustawiono kurs na caki taki, zapadłeś na kriogeniczny sen. Obudź się.
Find out how to learn about station mechanics.
Okej, hej. A więc tak, akumulatory są puste, wyłącz niektóre urządzenia lub zbuduj więcej śluza. Kliknij na jakimkolwiek urządzeniu, by otworzyć panel z jego szczegółami. Śluza. Okej.
Station Assistant OS is getting errors. Recommended power reset. Disable all power producing devices.
O co? Najpierw najważniejsze, zapewnij, że twoja załoga nie umrze. Wymień zepsuty dozownik żywności, zbuduj toaletę. Okej. Najpierw, dobrze, najpierw co? Wymień zepsuty dozownik żywności, zbuduj toaletę. Dlaczego nie pomyśleli o toaleta na statku? Co? Zapewnij produkcję wody i jedzenia. No dobrze, no czyli najpierw muszę dozownik żywności wymienić. Zamknij na razie to. Złom, śluza, magazyn. On i off, załoga, rury. Zawartość. Skanuj, rozbierz. Boże, nie wiem, o co chodzi. Złom. Złom, zniszczony niepotrzebnie, rozbierz. Toaleta. Co się dzieje? Co to jest? Dystrybutor wody. Rozbierz, sklonuj. To chyba jest, tak działa. Lód na wyczerpaniu. Złom. <laughs> Żebym ja wiedział, o co chodzi. Panel słoneczny. Laser górniczy. Asteroida. Ej, poszedł do toalety. Do toalety on poszedł.
Jeszcze raz. Czy... Przegląd za...
Duct tape fixes everything, except existential crises.
Okej. Jezu, ja nie mam pojęcia, o co tu chodzi w tej grze. Co oni przynieśli do magazynu? Złom. Mogę to naprawić? Zniszczone lub niepotrzebne. No to rozbierz. Laser górniczy pozwala strzelać do przelatujących asteroid w celu wydobycia surowców. Okej, fajnie. Toaleta działa. Woda? Chyba działa, ale gdzie jest dozownik żywności? To jest Cynthia, a to jest magazyn. A jak się kraftuje? Zarezerwowano z... Czy ja mogę zrobić jakiś dozownik żywności? A tutaj coś jest. B. Survival. Dozownik żywności. Tutaj koło wody może. Albo tutaj być bliżej. Nie, dobra, tutaj niech jest. Dobrze, zbudowaliśmy dozownik żywności. Mamy wodę, mamy magazyn, mamy toaletę. No i brawo. I co teraz? To utrzyma cię przy życiu na długo, aby zacząć martwić się spłatą pożyczki, którą właśnie wziąłeś, ale przynajmniej jesteś żywy i wolny. Następne kroki powinny być kierowane na przetwarzanie asteroidów w użyteczny materiał i wizyta statków handlowych to przyniesie ci pierwsze dolary i punkty technologiczne. Później może zacząć automatyzować produkcję i handel. No dobra, czyli teraz mogę włączyć to, a prądu nie mam. A, dobra, dobra. Czyli mogę... Stacja. Śluza handlowa, moduł, kratownica, survival, żywność, fabryka pożywienia, toaleta, oczyszczacz wody, magazyny, dobra, górnictwo, laser górniczy, my mamy laser górniczy, obserwator.
Not enough resources.
Dobrze, fabryki, piec, wyrzutnia ścieków. Dobra, fabryka dronów.
I'm convinced our AI is plotting to take over the universe.
Dobrze. Chłodnica pasywna. Jak ja mam te panele słoneczne? Czy one zbierają jakąś energię? Gdzie ja go kumuluję? Włącz panel słoneczny. A, no właśnie. Włącz.
I co? Włączony? Nie. On? Włączony?
It's time to learn how to mine resources.
Dobrze, włączony.
Press the mining button on the bottom of the screen, then left-click to shoot the mining laser beam.
A, kontrol... Tutaj ja mogę strzelać. Teraz, czy on jest włączony? Tak. Jest prąd. I teraz mogę strzelać. I mamy, coś leci. To jest za daleko.
The system scan indicates low food reserves. Recommendation: establish a food production chain.
To jest za daleko chyba. Food Production Chain. Chain. O, tutaj coś fajnego leci. Zielonego. Jakieś kryształy. Czy przegrzanie jakieś mam? A w to nie chcę. No dobra, to coś mamy. 25 minerałów. Trochę tego. O, minerały lecą. Zbieraj, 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 zbieraj jak najbardziej. Zbieraj minerały. No jak ładnie moi ludzie pracują. Rozbierz złom. Zbuduj fabrykę pożywienia. Zbuduj oczyszczacz wody. Rozbierz złom. Zrobiłem rozbierz złom, ale dobra. Na razie starczy to. Złom. Rozbierz. Jeden. Aha, dobra. Złom. Drugi. Rozbierz. Rozbierz. Dobra, i jeszcze to możemy rozebrać. Jest 5 rozłożonych. Zbuduj fabrykę pożywienia i oczyszczacz wody. Dobra, zbuduj fabrykę pożywienia.
I don't always float in zero gravity, but when I do, I prefer to do it with style.
Fabrykę pożywienia, dobra. I jeszcze oczyszczacz wody. No pięknie. No brawo, i teraz mamy wszystko.
Food chain devices detected.
Rozpocznij produkcję w trybie ciągłym w fabryce pożywienia.
Start food production in continuous mode.
Dobra, fabryka pożywienia. Produkcja żywności ciągła. I rozpocznij produkcję w trybie ciągłym w oczyszczaczu wody.
No space for expansion was found.
Ciągła.
More pressurized areas should be built.
Cicho, bo ja będę strzelał.
Notice, those can be built only on truss.
Co to jest? Pewnie coś lepszego. To jest jakiś... Nie chciałem tego, chciałem tamto. No dobra, to też jeszcze weźmiemy. Dobra, to na razie wyłączymy. Zbuduj moduł. Stacja, moduł. Mogę dołożyć tu moduł i tu moduł. I tu moduł, tu moduł i tu moduł.
The food supply chain is secured.
Ślicznie.
Station expansion goal recommended. Set up and start the metal production chain.
Dobrze, zbuduj piec teraz. Mhm. O, ślicznie. To teraz mamy tutaj piec. Niech ktoś zbuduje. Śledź. I rozpocznij produkcję w piecu. Dobra, piec zbudowany. Możemy rozpocząć... Cynthia, to nie ciebie miałem. Rozpocznij produkcję w piecu metalu, tak? Stwórz.
Alert! The expansion goal is suspended. Secure food and water supply first.
Tylko przelatuję obok. Okej. Zapasy żywności. Ten. Zabezpiecz podstawowe zapasy. Razy 10. A jak ja mam zapasy żywności
Whoever said space is silent clearly never had to listen to the AI's jokes on loop.
zabezpieczyć? Zabezpiecz zapas, podstawowe zapasy. Zapasy, żywność i woda. Dobra, ale jak to ja mam zrobić? Czyli muszę mieć co? 10 zapasów? Tego nie mogę. A jak zrobię... Stwórz do osiągnięcia X w magazynach? Nie, chyba wody nie mam, co? A nie, 8, 10, 8, 6 wody. Dobra, to ja muszę chyba poszczelać trochę. Chyba. Będę miał wodę.
A skąd zapasy żywności wziąć? Okej, gdzieś wodę mam. A, chyba jak mam z wody się robi żywność. Czyli ja muszę dużo wody posiadać, żeby robiła się żywność. Okej, spoko. Czyli jak najwięcej trzeba strzelać do tych różnych asteroid. Zbierać różne kryształy, zbierać żelazo i inne rzeczy, ale też dużo zbierać wody. Zaraz mi się przegrzeje laser. Bo to chyba jest przegrzanie to tutaj, nie? Dobra.
Storage full.
Storage full. Zapasy wody, dobra. A teraz jeszcze żywności trzeba porobić. A to w takim razie...
Storage full. Storage full.
Ups.
Storage full.
A żywność się robi, tak? Co 30 sekund jakoś.
Please remember to recycle your space socks. We're running low on breathable air, not funky foot odors.
Co? Dlaczego ja mam recycle my stocks zrobić? F3? Nie wiem. Co to jest? Technologia. Uuu, fabryka komponentów. Autosprzedaż paliwa, ruiny, rury, guma, kwarc. O, jakie ładne rzeczy. Technologia. No dobrze, dobrze, jest wszystko ok. Aha, zapasy się robią, bo wodę mamy. Może przyspieszymy. Niech się zrobią te 10. 6, dobra, i to raz, dwa chyba poleci. 8 i teraz powinno być 10 za chwilę. I jest.
Technology for advanced components not found.
Zbuduj śluzę handlową.
Attract ships to scan for missing technologies.
In space, no one can hear you scream, unless you forgot to mute the intercom.
Śluza handlowa. Może obok. Niech się tutaj zbuduje śluza handlowa. I poczekaj na pierwszego odwiedzającego. No taka niezła zabawa. <laughs> No dobra, no i śluza już jest, tak? Tak. I teraz trzeba poczekać na pierwszego odwiedzającego, więc ja w międzyczasie sobie... A to dopiero spada. How full laser storage is. A. To ja bym się skupił teraz tylko na wodzie najbardziej. I trzeba poczekać na odwiedzającego. Jest odwiedzający pierwszy. I co teraz?
Please fasten your seatbelts as we attempt the infamous reverse spin and pray docking technique.
It's time to start paying back your loan. Small steps.
Handluj. Handluj, oddokuj, on off, rozbierz, sklonuj, śluza. Handluj. I co my byśmy mogli wyhandlować? Sprzedaj. Co my... Stacja, kup, gość. Gość ma co? Ścieki, drona. Ścieki i drona. A po co mi ścieki? Ja mam ścieki. I czy ja mogę mu te ścieki sprzedać? Czy co? Ile mam? Sprzedaj ścieka. I ile zarobię na nim? Minus 10? Dlaczego minus 10? A, ja chcę cofnąć to. Bo to jest, bo ścieki nikt nie chce kupować, tak? Lód to jest żywność 9, metal, komponenty. A do czego są komponenty? Zarób stówę, spłać to za pomocą banku panelu Black Corp Inc. To ja bym musiał nie wiem ile sprzedać, żeby... Tu jest 28, 50... Wiesz co?
Space shopkeeper's dilemma. Waiting, waiting, still waiting.
Ja mu mogę sprzedać. Ile to będzie łącznie? 22 to jest razy 3, to jest 60. Zaraz, zaraz, zaraz. Dlaczego suma punktów? Ale zaraz, zaraz, zaraz. To kosztuje trójkę. Jak ja mu 22, to jest 66 powinienem zarobić, tak? A to? Wartość handlu 76. 82. 84. 102. Potwierdź. I powinienem zarobić stówę. Chyba nie wiem, ale to może nie jest to. Nie wiem, spłać trochę. Dobra, oni go zanoszą mu tam różne rzeczy.
About to detach. Brace for impact, or lack thereof, since we're in zero gravity.
51 zarobiłem. Uuu, malutko.
Well, brace just in case.
No ale spoko. Zabawa jest, ojej, no fajna. On tylko przelatuje, tak. Czy ja mam wodę? O, daleko leci.
Więcej potrzebujemy wody. O, właśnie. Dobra, trochę wody mamy. Ślicznie. Dobra, to zobaczmy, jaką technologię mamy. Możemy to kupić? Nie, a to możemy kupić, tak? Fabryka komponentów. Czy to już... Czy to mamy już kupione? Chyba nie, nie wiem. A bo mam 3 na 30, to ja muszę, mi to będzie rosło, chyba i samo się odblokowywać. Chyba, nie wiem. Fabryka paneli słonecznych, zbiorniki na ścieki. Czy ja mogę coś budować jeszcze? Górnictwo, laser górniczy, to jeszcze jeden, to bym... A to nie może samo automatycznie się ten zbierać? Dystrybutor wody, fabryka toaletę, oczyszczacz to mam. Moduł, kratownica, magazyny, zbiorniki, magazyn jeden mam. I zbiornik na wodę. Górnictwo to jest laser. Fabryka, piec, wyrzutnia ścieków. O! Co to jest? I to będzie mi wyrzucać wszystkie ścieki? Czekajcie, może cofnę, anuluj. To tutaj nic nie mamy. Chłodnica pasywna. Pasywnie chłodzi stacją. Można zbudować tylko na kratownicy. Ale ja bym zrobił sobie jednak tą wyrzutnię ścieków. I ścieki będą przenoszone do wyrzutni, tak? Ścieki ciągłe. I co? I się pozbywamy ścieków w taki sposób? Bo tak. Ej, świetnie. Bardzo fajnie. Czy ja bym mógł jeszcze panel słoneczny zbudować jeden? Chyba nie, bo te panele to gdzie indziej były. Później będą. Jeszcze nie poznałem, jak się robi panele przecież. Laser górniczy. Tu bym mógł kolejny laser zbudować. A czy te lasery są automatyczne? Czemu samemu nie pobiera? Hop M.
Attention crew, please refrain from engaging in space karaoke unless you have enough oxygen to spare for the high notes.
Nie wiem, o czym mówisz. Po co mam iść na karaoke? Ja nie lubię karaoke. Załoga, dobra. No i co tutaj mamy? Aha, tiery. Dobrze. Słuchajcie, to taka sobie gierka dla zabawy. Można sobie popykać, jak ktoś lubi. Ja sobie poszczelam. Chociaż przydałaby się woda, nie?
I kryształki. Ale kurczę, teraz tak mało tej wody. A mnie bardziej woda interesuje, szczerze mówiąc, teraz. Mamy tylko 11 kilo lodu. 8 gram wody. No dobrze, no ale jak nie ma, to co zrobię? Na razie jest to, co mam, zbieram, tak? Czyli kryształy. Tego nie można, dobra. Czy tylko przelatujesz? Gdzie ta woda? Nie widzę nigdzie. Tam daleko jest. Strzelaj. Trzeba czasami jednak trochę oddalić mapę, monitor, czyli no mapę. Czy tam ten... Wtedy możemy znaleźć inne rzeczy, które nas interesują. Zaraz się nam zniszczy znowu, przegrzeje laser.
Storage full.
Storage full, no właśnie. To nie jest przegrzany laser, tylko storage full. Dobrze, moi drodzy, dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek się wam spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie subskrybujecie kanału, serdecznie zachęcam i dajcie mi znać, co myślicie o tej gierce. Oczywiście to nie będzie z tego serii, to jest taki dodatkowy materiał, który najprawdopodobniej nawet wyjdzie nie o 7 rano, tylko jakoś tak po południu. Zobaczymy, taki dodatek. Dzięki wielkie, trzymajcie się ciepło, pa pa.